Wiesz, co ostatnio zrozumiałam? Nie wiem, czy wiesz, czy, że nagrałam swój kurs Namaluj ze mną obraz. Zrozumiałam to, że największą wartością, jaka jest dodana do tego kursu, to jest grupa na Telegramie, którą utworzyłam. I to dlatego, że ostatnio właśnie zrozumiałam, że ja uwielbiam, ja po prostu uwielbiam dzielić się wiedzą i mówić o tym, jak tworzyć, y, łamać y, wszystkie te y, blokady, które pojawiają się w nas samych podczas tworzenia, bo ja to wszystko przerabiam każdego jednego dnia. To nie jest tak, że pozbywamy się tego i już mamy z tym spokój. Wiecie, za każdym razem, kiedy otwieramy płótno, w sensie obdzieramy je z folii i ono staje przed nami białe, czyste, jest jak zupełnie nowa karta. I wtedy razem z tym, o, tym płótnem pojawiają się na nowo wszystkie nasze zahamowania, tak? Czy wyjdzie, czy się spodoba, oczekiwania innych. Yy, I wkładamy sobie w swoją głowę to, co myślimy, że będą oczekiwać inni. No i właśnie, teraz malowanie, malowanie, obraz za obrazem, uczymy się tego, że prawdziwa twórczość, prawdziwe to, kiedy, prawdziwe to, kiedy my malujemy coś, co ma wartość dla innych, to jest wtedy, kiedy te wszystkie myśli, te wszystkie zahamowania, te wszystkie ograniczenia, które sami sobie tłoczymy do swojej głowy, odłożymy na bok i skupimy się na tym przekazie, na tym, co chcemy pokazać na tym obrazie, na tych naszych emocjach, na tym, o czym myślimy, kiedy malujemy. I to wszystko właśnie sprawia, że ten obraz ma tak ogromną później wartość dla odbiorcy. Bo to nie obraz, wiecie, malowany z myślą, czy to się sprzeda, czy to będzie ładnie wyglądać w tych wnętrzach i tak dalej. Jest po prostu ozdab- ozdobą, ozdobą, bo Ty ją malujesz jako ozdobę pasujące do kanapy czy zasłon i on wtedy tym jest. Natomiast jeżeli chcesz zamknąć w swojej twórczości emocje, to również musisz sobie ją poczuć, yy, kiedy malujesz, kiedy tworzysz, kiedy przelewasz to wszystko na płótno. No dobra, ale wracając do tej grupy na Telegramie przy moim kursie. <laughs> Ja zawsze się tak, wiecie, po prostu sama sobie dziwię, bo wystarczy, że dziewczyny yy, zazwyczaj poproszą, zapytają, po prostu rzucą mi jakiekolwiek pytanie i tam jest po prostu, wiecie, mnóstwo moich wiadomości nagranych, bo, bo ja uwielbiam o tym mówić, ja naprawdę uwielbiam się tym dzielić i I mnie samej to, co malowanie dało, to właśnie yy, taką możliwość też zajrzenia w siebie, spotkania się z tymi wszystkimi yy, zahamowaniami, które ja sobie wsadzam na co dzień w głowę. Chciałabym, żeby więcej osób to doświadczyło, bo to uczucie tworzenia, kiedy siadasz, malujesz, oddajesz się czemuś i, i to, co uzyskujesz w zamian, jest uczuciem naprawdę przecudownym. I dlatego chciałabym jak najwięcej osób przekonać do tego, by spróbowały, bo spotykam na swojej drodze właśnie mnóstwo osób, które mówi, wiesz, ja o tym marzę, Boże, ja tak Ci zazdroszczę, poczekam za kilka lat, będzie ten moment, kiedy dzieci będą większe, ja będę na emeryturze, coś tam, coś tam. Powodów jest zawsze, wiecie, mnóstwo i powodów i zazwyczaj takich wymówek, dlaczego nie, nie wskoczymy w to tworzenie, o którym marzymy już teraz. A ja zawsze tym osobom opowiadam, słuchaj, to nie jest tak, że ja mam na przykład y, sześć godzin dziennie na malowanie. Ja też mam małe dzieci, ja też y, jeszcze wprowadzam je w ten system szkolnictwa, więc muszę dopilnować lekcji, przypomnieć ich, bo oni najchętniej by na razie spędzali czas na zabawie. Zresztą jak każdy z nas na przyjemnych rzeczach, a nie na obowiązkach, więc ja też mam w ciągu dnia bardzo dużo rzeczy, których muszę, nie muszę dopilnować, tak? Ale mm, toczy się normalne życie, takie samo jak, jak, jak u Was w domu. I ja czasami mam godzinę, czasami mam dwie, czasami więcej później sprzątam po malowaniu niż ono samo trwa. I tak samo było, wiecie, jak ja miałam takie bobasy pełzające przy mnie, tak? Ja czasem sprzątałam dłużej niż malowałam, bo ym, dzieci od razu biegły na górę, tam gdzie ja maluję i stwierdzały, że one pomalują ze mną, a wtedy to już się, wiecie, dział hardcore, bo było po prostu wszystko, wszystko. <laughs> Możecie sobie to wyobrazić, wszystko było w farbie. Więc ja, one sobie malowały, tworzyły, tak, a ja w tym czasie już tam sprzątałam, wiecie, bo umywalka, bo coś. No więc, jeżeli podoba Ci się generalnie taki, wiecie, to, to o czym opowiadam i, i chcielibyście ze mną stworzyć tą pierwszą abstrakcję i może rozmalować się, bo tak było u mnie, ja poprzez abstrakcję się rozmalowywałam i później starałam się ugryźć kolejnych nowych y, jakichś tematów. Jeżeli chcielibyście zacząć rozmalowywać się ze mną, zacząć malować, poznać nowe hobby, zanurzyć się w nowe hobby lub po prostu szukacie nowych technik, to ja zapraszam Was serdecznie na mój kurs, podlinkuję go pod tym filmikiem.
I bardzo Was proszę, korzystajcie wtedy z tego wsparcia, z tej grupy na Telegramie. Niektórym osobom, rozumiem, nie po drodze jest Telegram, nowy komunikator, nie wiedzą, co to jest, boją się tego i tak dalej. Natomiast jeżeli nie musicie tam wskakiwać, jeżeli może używacie Messengera, może używacie WhatsAppa, gdziekolwiek po zakupie do mnie napiszecie, to ja Wam pomogę, Da, Was poprowadzę dalej i tak dalej, więc dużo osób mnie zaczepia na przykład na Instagramie i, i wiecie, ja na tyle, tak jak Wam wspomniałam, lubię o tym gadać, że wystarczy, że ktoś mi zada pytanie i ja się rozgadam i, i pomogę i podpowiem, y, ile mogę. Mm, więc to nie jest tak, że wiecie, musicie mieć mój kurs. Jeżeli macie jakąś drobną rzecz, to po prostu mnie zapytajcie i ja też Wam pomogę. Natomiast y, uzupełnieniem świetnym do kursu właśnie, jeżeli jakieś tam jakiekolwiek macie pytania odnośnie twórczości, y, z czymkolwiek utkniecie i tak dalej, to, to po to właśnie jest ta grupa na Telegramie, żeby Wam pomóc, tak? Y, opowiedzieć o mojej historii, o, o tym, o moim doświadczeniu, jakie tam drogi przeszłam i tego doświadczenia mam naprawdę sporo, więc y, można się już tutaj nauczyć na moich błędach na przykład. Tak jak w przypadku werniksowania, u mnie była historia, którą opowiadam na kursie werniksowania w, w niższych temperaturach garażu, około tam siedmiu stopni zimą. I to jest właśnie historia, dlaczego <laughs> popełniłam ten wtedy błąd i dlaczego przeszłam na werniks akurat w moim przypadku w sprayu. I jest wiele, wiele takich naprawdę bardzo fajnych historii, które ja już wplatałam właśnie w kurs, żebyście jak najwięcej mogli wyciągnąć i te wszystkie takie błędy największe poopowiadałam w kursie, by, byście już mieli tą taką bazę, ok, tego nie robimy, bo to się może zadziać tak czy siak. Dobrze, zapraszam Was w takim razie serdecznie. Jeżeli byście mieli tylko ochotę się ze mną rozmalować, namalować ze mną obraz, to link jest do kursu w, pod tym filmikiem. O! Bye!